Witam was, kochani, serdecznie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Magda już powiedziała, że jestem z Brazylii. I to jest prawda. Jeśli mówię po polsku, no to sądu możecie e, słuchać. E, z całego serca chcę wam podzielić się takie bardzo ważne sprawa. Aby nie był tylko z moimi słowami, bo chcę poczytać jeden werset z Pisma Świętego, podzielić się z wami z sercem. Ja mogę powiedzieć tak, że od Bożego serca, po, poprzez mojego serca do twojego serca. Taka prawda biblijna. E, sam Pan Jezus Chrystus w Ewangelii Mateusza, rozdział jedenasty, werset dwudziestego ósmego, Pan Jezus powiedział tak. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Kochani, to jest niesamowita Boża łaska w stosunku do ciebie i do mnie. Że teraz, tu i teraz, przez moje usta i poprzez Pismo Święte Bóg mówi dzisiaj do twojego serca. Jeśli ty w jakiejkolwiek sprawa borykasz się, cierpi, ja mogę powiedzieć sercem z doświadczenia, bo wiele lat temu był dosłowny, literalny człowiek, który był niewolnika diabła. W jaki sposób niewolnika diabła? Poprzez grzech. Wszystko, co ty możesz wymyślać, myśleć, to po troszkę zrobiłem. Słuchajcie, ale Bóg jest tak łaskawym i miłosiernym, że pewnego dnia słyszałem głos Ducha Świętego, który mówi do mnie. I właśnie też pomiędzy nimi tego słowa, które czytałem teraz, że Pan Jezus powiedział: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście zmęczeni, zmęczeni i upracowani. To ma znaczyć jakikolwiek odmiana ciężarem, który jest nad tobą. Ja używam taki przykład, ale to może być do ciebie to, tym przykładem rzeczywistym. Na przykład, jeśli ty jesteś osobą, która cierpi, ponieważ jesteś taka uzależniona osoba. Uzależniona być może w narkotyków różnych, może być w papierosy, może być w różnej takie odmiany alkoholu, albo pornografia, albo jakikolwiek odmiana uzależnienia. Kochanie, ja z sercem mówię, jeśli ty przychodzisz do Pana Jezusa Chrystusa i powiedz Jemu: Panie, dzisiaj słyszałem Twoje głos i chcę być wolny, tak, wolny od nienawiść, od nienawiść, wolny od wódka, wolny od narkotyki, wolny od papierosy, wolny od jakiejkolwiek odmiana przekleństwa, kochanie, ja wam mówię z sercem.
Ja był niewolnika diabła, ale pewnego dnia słyszałem głos Pański przez Ducha Świętego i mówiłem Panu Jezusowi: Panie, ja nie chcę ginąć. Ja nie chcę ginąć w nienawiści. Ja nie chcę ginąć z tych różnych nałogów. Panie, ratuj mnie. I słuchajcie, i kiedy wołałem do Pana Jezusa Chrystusa, On jest Bogiem żywy. On w postaci Ducha Świętego jako Boga przychodzi do mojego serca. I dzięki waszym Bożego łaska, Boża łaska, On dał mi łaska Bóg, że miał okazję paść na kolano i z całego serca, z łzami na oczy, łzami na oczy, mówić tak: Panie, wyznaję wszystkie moje grzechy w Tobie i przyjmuję Cię jako mego jedynym Zbawcem, ponieważ wiem i już rozumiem, że nie ma innego Zbawca oprócz Ciebie, Panie Jezus. Kochani, i to już minęło, już dochodzi do prawie trzydzieści lat temu, że Bóg mi zbawił. Kochani, żyłem w grzechu dwadzieścia trzy lata, niewolniki diabła, ale już prawie trzydzieści lat żyję z Chrystusem, ponieważ Chrystus jest Bogiem żywy, realny. I słuchaj, kochani, zanim kiedy oddam mikrofony, nie myśli ty, że Bóg jest obojętny na twoją sytuację. Nie myśl ty, że Bóg jest obojętny na twoje życie. On bardzo ciebie kocha. On bardzo ciebie kocha. I Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu właśnie pomiędzy nimi, aż zbawić ciebie od grzechu, od potępienia grzechów. I w dalszym ciągu jeszcze, nie tylko z grzechu, nie tylko z grzechu, ale w jakiejkolwiek odmiana przekleństwo. Kochani, ja jako dziecko urodziłem się taka patolo-, patologia, taka patologiczna rodzina. Dlaczego patologia? No, bo mój tatuś tak upodobał się żyć non-stop od rana do wieczora, pijany, pijany, naciepany, no i pełny przemocy. I z tego powodu, kochani, urodziłem się i dorastałem. Dom pełny przekleństwa. Ale kochani, i z sercem mówię, i z sercem, bo to jest prawda. Pewnego dnia właśnie, kiedy przyjmowałem Jezusa Chrystusa, Pan Jezus Chrystus przyszedł nie tylko do mojego życia, ale Pan Jezus Chrystus przyszedł do mojego domu. Mojego tata zmarł, mając osiemdziesiąt cztery lata, przepraszam, dziewięćdziesiąt cztery lata, ale zbawiony w Chrystusie. Czysta osoba, bardzo kochający ojciec stał. Dlaczego? Ponieważ poznał Jezusa Chrystusa. Moja mama zmarła, miała osiemdziesiąt pięć lat. Też zmęczona, spracowana. Ale moja mama zmarła fizycznie jako zbawiona kobieta w Chrystusie. I dzisiaj mogę powiedzieć wam z całego serca. Wszystkie tych patologii, które były w naszym domu i dalszy ciągu w naszym rodzinach, dzisiaj na chwałę Jezusa Chrystusa około siedemdziesiąt pięć Procent moja rodzina jest nowe stworzenie w Chrystusie. Nowe stworzenie w Chrystusie. Już nie muszą borykać się z różnych grzechów, czy patologia, tam jakieś papierosów, wódka, narkotyki, pornografia, czy przemocy i tak dalej. Ponieważ mają Jezusa, kochają Boga i są świątynia Ducha Świętego. Kochanie, niech Duch Święty dotyka w waszym sercu. Niech Bóg przekona was, że tylko Jezus Chrystus jest ratunek dla ciebie damy. I na marginesie, kiedy przyjmuje Jezus Chrystus jak swego Pana i Zbawiciela, kiedy umiera fizycznie, będzie żył wiecznie z Chrystusem. Wiecznie z Chrystusem, kochanie, ponieważ, bo jeśli człowiek nie przyjmuje Jezusa, to według Pisma Święte, według Bożego myślenia, człowiek trafi do piekła. To, kochanie, niech was Bóg błogosławi w imieniu Jezus Chrystus. Amen.